Paweł Petelski, witam. Jak dzisiaj parkrun poszedł?
Witam, cześć. O, bardzo dobrze. Dzisiaj pogoda bardzo dobra do biegania, chociaż wydawało mi się, że będę trochę ciężki, bo jestem po półmaratonie tydzień temu, który pobiegłem w Pucku. W międzyczasie zrobiłem duży kilometraż, duże obciążenie kilometrażowe, bo chcę pobiec maraton Solidarności, a mimo to pobiegłem fajnie, zająłem trzecie miejsce i prawdopodobnie pobiłem życiówkę, gdzie przez ostatnie, poprzednie dwa parkruny nie udawało mi się, wyrównywałem tę życiówkę.
Czyli...
Dzisiaj mam nadzieję, że ta sekunda dwie jest poniżej. E, dlatego, że mam nadzieję, dlatego, że ja dokładnie nie łapię tego stopera o ciut później niż powinienem to, także myślę, że jest to.
A jaki wynik mniej więcej?
osiemnaście czterdzieści siedem.
Czyli poprawiona o dwie sekundy.
O dwie sekundy, o dwie sekundy. Mam nadzieję, że o dwie sekundy.
Aha, a przygotowania teraz idą pełną parą do...
Do, do Maratonu Solidarności, który odbędzie się piętnastego sierpnia. Nie miałem go pobiec, ale w związku z tym, że organizatorzy postarali się, zmienili trasę, zrobili kategorie dodatkowe. No i widzę, że chcą zrobić z tego maratonu taki troszkę lepszy maraton niż do tej pory, żeby to się cośkolwiek działo takiego większego jak na przykład w Poznaniu, czy w Krakowie, czy w Warszawie. Mam nadzieję, że w tym kierunku idą i dlatego z patriotyzmu lokalnego pobiegnę ten maraton, chociaż zupełnie na luzie, swobodnie, bez ciśnienia na wynik.
Rozumiem. A syn startuje za tydzień?
No, Mateusz startuje w Herbalife Triathlon Gdynia.
Aha.
To są bardzo poważne zawody, największe zawody w Polsce. Mateusz w ubiegłym roku w tych zawodach zdobył dwudzieste czwarte miejsce z czasem dwa, cztery godziny czterdzieści, dwadzieścia cztery minuty, a w tym roku oczywiście nie idzie na miejsce, bo tam jest <clears throat> bardzo dużo profesjonalistów z całego świata zjadą, ale chce pobić ten swój czas i idzie na, powiedzmy sobie, cztery godziny dwadzieścia minut. O.
cztery dwadzieścia. Dobra, to dziękuję bardzo, życzę powodzenia.
Dzięki, wszystkiego dobrego. Cześć, trzymaj się.
Dzięki.